Cześć! Browur wita was wszystkich w czwartym już odcinku z serii Pokemon Heart Gold Spełniając Marzenia. Ostatnio skończyliśmy w, Blows, w Sprout Tower, pokonując wszystkich mnichów i został nam ich lider, starszy Lee. Jednak zanim go pokonamy, musimy udać się oto tutaj, gdyż tutaj jest ważny item, mianowicie Escape Rope. Jest to item, który pozwala nam w trybie natychmiastowym opuścić daną jaskinię, zaoszczędzając przy tym czas. No więc tak, to jest starszy Lee. Starszy Lee jest trenerem Pokemonów. Po raz pierwszy pojawił się w grach Gold i Silver. Jest najstarszym mnichem w Sprout Tower. Zacznijmy z nim walkę o to rzecz. <clears throat> Więc dobrze, że tu jesteś. Sprout Tower jest miejscem szkolenia ludzi i Pokemonów. Powinieneś przetestować swoje więzi, by budować świetlaną przyszłość ze swoim Pokemonem. Jestem ostatnim testem. Pozwól, że sprawdzę więź między tobą a twoimi Pokemonami. I zaczyna się bitwa. Oto Bellsprout na siódmym poziomie. Nie jest on zbyt wymagającym przeciwnikiem, starszy Lee, więc szybko go pokonamy. Kolejny Bellsprout. Ale ten Bellsprout ma um, jakiś atak typu trawiastego, a tamten miał tylko atak typu normalnego, podnoszący statystyki. I oto Hoothoot. Hoothoot jest typem normalno latającym, który może uczyć się ataków typu psychicznego. Właśnie, uf, dobrze, że nie weszła ta hipnoza. Och, tak jest. Forfeiter ma już poziom piętnasty, nauczył się nowego ruchu Scareface. Jest to ruch, ym, który obniża statystyki rywala. A, a może się nauczyć. Uczyć... Nie, jednak go nie nauczę.
Och, świetnie. Hmm, twój sposób walki jest dość elegancki. Powinieneś stanąć do walki z Falknerem. I powinieneś też być w stanie zrobić z tego użytek. To jest Flash. Weź go ze sobą. I tak. Flash jest ruchem typu normalnego, wprowadzonym w pierwszej generacji. W pierwszych trzech pokoleniach był H M osiem, ale w czwartej generacji i w górę został zmieniony na T M siedemdziesiąt. Działanie. Zmniejsza celność rywala. Jest ruchem bezkontaktowym. I, ym, poza walką możemy rozświetlać ciemne jaskinie. Teraz już możemy iść do sali gimnastycznej w Violet City po naszą pierwszą odznakę. Stoimy właśnie przed wejściem do sali gimnastycznej w mieście Violet City. Zanim jednak wejdziemy do tej sali gimnastycznej, polecam odwiedzić Pokemon Center, Centrum Pokemonów i uleczyć nasze wszystkie Pokemony. I właśnie między innymi dlatego złapałem dziób dziabaduchę. I tak, mo- można to zrobić o tak, trochę od tylnej strony. Takie obejście jest, jednak to nie jest na dłuższą metę. Lepiej jest walczyć z tymi trenerami, gdyż możemy sobie naprawdę poziom podnieść Pokemonów. I postanowiłem, że walk w sali gimnastycznej nie będę wycinał, gdyż są czasami naprawdę bardzo wyjątkowe.
Spearow na poziomie dziewiątym. Ewoluuje on w Fearowa. Nie pamiętam już na którym poziomie. Jest dość dobrym Pokemonem. Jednak szybko się nudzi. Tak. Jest tu tylko dwóch trenerów ptaków Pokemonów, więc dużo czasu nam to nie zajmie. Przynajmniej tak myślę. P J poziom siódmy. Żadne wyzwanie dla dziabaduchy. Znowu P J, na, też na poziomie siódmym. Nie wiem, jaki sens jest szkolenia dwóch takich samych Pokemonów. Starczy jeden dobrze przygotowany na nasze dwa Pokemony i już jest pozamiatane. Tak po walce i oto lider Falkner. Więc tak, jest specjalistą typów latających. Ym, odziedziczył salę po swoim ojcu, który wyruszył w drogę. Więc walczmy. Jestem Falkner, lider sali w Violet City. Ludzie mówią, że można przepuścić latającym typom przez skrzydła wstrząs elektryczny. Hmm. Nie pozwolę na takie obelgi ptaków Pokemonów. Pokażę wam prawdziwą władzę wspaniałych ptaków Pokemonów. Dość wyjątkowa przemowa Falknera przed bitwą. P J poziom dziewiąty. Nic nowego.
Tak, ym, jego Pidgeotto jest dość wyjątkowy, gdyż ym, jest na poziomie dziewiątym, a zwyczajne Pidgeot, y, Pidgeotto ewoluuje dopiero od poziomu osiemnastego. Jego specjalnym atakiem jest Go Ghost. Ghost. W każdym razie mm, typ, atak typu latającego. Nie, walczymy dalej, dziabaduchą. Jest szybszy od nas niestety. Jednak niewystarczająco. Tak, Pidgeotto został sparaliżowany przez statyczność dziabaduchy. Nadal możemy latać. I to już koniec fascynującej bitwy z Falknerem. Tak, dziabaducha poziom czternasty. Nowy atak Thunder Wave, który paraliżuje rywala, jednak nie daje, nie zabiera mu życia, tylko paraliżuje. Hmm. Na litość boską. Pokemon mojego taty. Hmm. Ale porażka. Jestem przegrany. Dobrze. Weź tę oficjalną odznakę Ligi Pokemonów. Odznakę Zefiry. Teraz Falkner mówi nam, że ta odznaka umożliwia nam trenowanie wymienionego Pokemona do poziomu dwudziestego i będzie on się nas słuchał, bo gdy wymienimy Pokemona, to mo- może być tak, że nie do końca będzie nas się słuchał. Pójdzie spać w środku bitwy. Yy, I umożliwia ona nam używanie poza walką ruchu Rock Smash. I dostaliśmy T M pięćdziesiąt jeden, czyli Rost. Atak typu latającego, bezkontaktowy, yy, wprowadzony w czwartej generacji. Przywraca on użytkownikowi maksymalnie połowę życia.
A tak, kurczę, zapomniałem się. Więc Falkner nam mówił, żebyśmy udali się do miasta... Mm, wa, e, do miasta Azalea Town, by tam stoczyć kolejną bitwę o odznakę. Byśmy rozwijali dalej swoje wspaniałe umiejętności. Dzwoni do nas profesor Elm, który mówi, że w Pokemarkecie w mieście Violet City wysłał pewną osobę, by dała nam mistyczne jajko, które właśnie mu zanieśliśmy. Więc pójdziemy do Pokemarketu po odbiór naszej własności. Tak, to jest y, osoba wysłana przez naszą mamę i ona dała nam super potion. A to jest pomocnik profesora Elma, którego widzieliśmy w jego laboratorium. Jak mówiłem, daje nam jajko. Żeby do końca ukończyć fabułę gry, będziemy musieli doprowadzić do wyklucia tego jajka. Trzeba będzie z nim chodzić naprawdę dużo. To jest tancerka z miasta Ecruteak City, z... Hmm, to jest jakiś teatr taneczny. No to tak, słuchajcie, w następnym odcinku wyruszymy w dro- kolejną drogę do miasta Azalea Town. No to cześć, trzymajcie się ciepło, na razie.